Dzień dobry, nazywam się Jacek Osman i witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Męskich Porad. W dniu dzisiejszym na tapetę weźmiemy skryte przenoszenie broni. Ja może pokażę. Jak widać, jest to możliwe. Dobrze, na początek sygnalitycznie, czy w ogóle możemy nosić broń w sposób skryty? Polski system prawny jak najbardziej na to zezwala, a nawet zaleca. O ile w Stanach Zjednoczonych, w niektórych stanach jest dokładnie odwrotnie, czyli broń można nosić na wierzchu w sposób widoczny, a w sposób skryty tylko wtedy, kiedy ma się specjalne pozwolenie do tego, to w Polsce, powołam się na konkretne przepisy, jest to rozporządzenie ministra spraw wewnętrznych z dnia 26 sierpnia 2014 roku regulujące zasady przechowywania, noszenia i ewidencjonowania broni i amunicji. I otóż artykuł 8 ustęp 1 mówi: broń palną nosi się w kaburach lub futerałach. Ten sam paragraf 8 ustęp 2. Broń palną przeznaczoną do ochrony osobistej nosi się w sposób jak najmniej widoczny w kaburze przylegającej do ciała. Oczywiście trzeba mieć do tego pozwolenie do ochrony osobistej. Ale ustęp 3 mówi nam, broń palną nieprzeznaczoną do ochrony osobistej, czyli każdą inną, o ile jest to możliwe ze względu na jej ilość i wielkość, również nosi się jak najmniej widoczne w kaburze przylegającej do ciała. Czyli jak widzimy, nie chcę za głęboko wchodzić w przepisy, bo nie jest to tematem tego odcinka. Natomiast jak widzimy, wręcz to rozporządzenie nakazuje nam nosić broń w sposób skryty w kaburach lub futerałach. Znowu nie będziemy rozbijać tego na atomy, czym jest kabura, jaka jest definicja i tak dalej. Uważam, że jest tyle podcastów, które rozbijają na atomy zagadnienia prawne związane z bronią, że nie ma chyba sensu w to wchodzić. Teraz dojdźmy do takich podstawowych zasad, jak tą broń nosić. To oczywiście będzie zależało od pory roku i od budowy ciała. Staramy się nosić tą broń w taki sposób, Żeby wykorzystywać naturalne zagłębienia ciała ludzkiego w taki sposób, żeby tam tą broń chować. Na przykład takie miejsce jest nad pośladkami, mniej więcej na wysokości mięśni prostowników grzbietu. Pokażemy to na przebitkach, na filmach i tam z tyłu taką broń można nosić. Najważniejsze zasady są takie. Po pierwsze, lepiej kabura wewnętrzna niż kabura zewnętrzna. Co mamy na myśli, mówiąc o kaburze wewnętrznej? Otóż jest to taka, która wchodzi nam za pasek, za spodnie. Szanowni Państwo, typowa kabura zewnętrzna przeznaczona do tego, żeby wygodnie dobywać broni z niej. Jak widać, jest odstęp pomiędzy ciałem po to, żebym mógł głęboko sobie w ten chwyt wejść i wygodnie ją wyjąć. Jak widać, znacznie też odstaje od ciała i nawet gdybym teraz założył jakieś okrycie wierzchnie, to dalej ta kabura będzie dosyć widoczna. Tu widać, że coś poważnego mam. Kabura wewnętrzna natomiast będzie to taka, która będzie wchodzić mi pod pasek. Efekt końcowy wygląda mniej więcej tak. Teraz, żeby on był możliwy, muszę w odpowiedni sposób ten pistolet ukrywać, w odpowiednich miejscach, czyli wykorzystuję moją anatomię. Jeśli przesunąłbym ją sobie w najbardziej wystające miejsce, które mamy tu na brzuchu, gdzie mamy sprzączkę, to ten pistolet, nawet jeżeli tą sprzączkę gdzieś tam sobie przesuniemy, będzie zdecydowanie bardziej widoczny, będzie eksponował mój tak już za duży brzuch. Natomiast jeżeli w obrysie ciała sobie to umieszczę, tam gdzie to ciało będzie się zaokrąglać, to jak widać efekt wygląda dużo, dużo lepiej. Dobrze jest ze względu wygody, jeśli ta spodnia strona będzie ze skóry naturalnej, bo to dosyć dobrze się nosi, nie poci się tak, wchłania pot, jest to po prostu dużo wygodniejsze. I teraz, drodzy Państwo, mamy całą masę takich kabur, które właśnie będą się nam dostosowywać, jak widać, do tych zagłębień ciała. One już są zaokrąglone. Tu jest taka kabura przeznaczona na to, żeby włożyć pistolet i magazynek. I jak widzimy, już jest zaokrąglona. Wrzucając ją jeszcze pod pas, będzie się mniej zdecydowanie rzucać w oczy. Najprostszym rozwiązaniem jest tak zwana kabura naleśnikowa, którą również można dostosować do naturalnych zaokrągleń ciała i również można ją stosować jako kaburę wewnętrzną. Tu mamy inny rodzaj kabury wewnętrznej, bo jest to kabura miękka.
Ponieważ jest ze skóry, też łatwo się z niej korzysta. Teraz tak, gdzie będziemy tą broń nosić? Dobrymi miejscami są właśnie tutaj boki, w zależności od tego, czy jesteśmy lewo czy praworęczni. Dobrym miejscem jest to naturalne zagłębienie, o którym mówiłem tutaj z tyłu. Minusem tego rozwiązania jest to, że trochę to może przeszkadzać na przykład w jeździe samochodem. Plusem tego rozwiązania jest to, że ewentualną broń trzymamy z tyłu, czyli w razie jakiegoś zagrożenia trudniej będzie nam odebrać tą broń napastnikowi. Jestem w stanie posługiwać się w ten sposób. Plusem również będzie to, że w razie czego, przepychanki, unieruchomienia ręki, jestem w stanie dobyć tej broni lewą ręką. Czy ona jest dostępna, czego już na przykład to ustawienie by mi tak nie umożliwiło, byłoby to dużo, dużo trudniejsze. Oczywiście jeśli mówimy o skrytym przenoszeniu broni, to bardzo ważny będzie jej rozmiar. Tutaj mamy na przykład typowy przykład kompaktowego pistoletu, ale jak widać, jeśli nosiłbym go z krótszym magazynkiem, nie mam pełnego chwytu na broni, co oczywiście będzie w jakiś sposób wpływać na celność. Z założenia jest to broń do samoobrony, więc z założenia nie będę na jakichś dalekich dystansach strzelał, więc nie ma to takiego znaczenia. Oczywiście są też specjalne, dedykowane magazynki, które ten chwyt zwiększają. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę, że czym ta rękojeść będzie dłuższa, tym ona będzie bardziej wystawać. Więc jeżeli chcemy broń typową do samoobrony, to staramy się, żeby te rozmiary były jak najmniejsze, żeby ona nam po prostu nie wystawała. Dla mnie optymalnym rozwiązaniem jest Smith & Wesson, gdzie jak widać przy standardowym magazynku ten chwyt mam pełny, a jak już też pokazywałem, za bardzo nie odstaje, co będzie widoczne przy większych pistoletach, po prostu bardziej będzie nam się rzucać w oczy. Oczywiście nosząc to w kaburach wewnętrznych, nosimy to w sposób jak najbardziej zgodny z rozporządzeniem, bo blisko ciała, to nam też pozwala tą broń dobrze czuć, ale poza kaburami wewnętrznymi mamy również różne inne rozwiązania, które możemy sobie zastosować. Jednym z takich rozwiązań jest pas FBI, czyli to jest taki gumowy pas, który sobie zakładamy pod koszulkę. Plusem jest to, że możemy sobie tutaj umieścić różnego rodzaju Uzbrojenie, ponieważ nie tylko pistolet, ale możemy sobie umieścić dodatkowe magazynki, kajdanki, pałkę teleskopową i to wszystko będzie w sposób skryty. Zupełnie innym rozwiązaniem, wykorzystującym inne zasady, będą specjalne saszetki do przenoszenia broni. Je nosimy na wierzchu, ale w taki sposób, który się nie rzuca w oczy. Wygląda to jak zwykła turystyczna saszetka, ale umożliwia szybki dostęp. Jest specjalnie przygotowana do przenoszenia broni. Ma tu specjalne uchwyty. Sama wydaje się niewielka jak na taki duży pistolet. Proszę zwrócić uwagę, że lufa wchodzi w pasek. Oczywiście jest tu jeszcze miejsce na dodatkowe magazynki i jesteśmy w stanie z czegoś takiego korzystać. Wtedy nie ogranicza nas już rozmiar tego pistoletu. Nosimy sobie taką saszetkę na wierzchu. Udajemy turystę. Osoba, która nie jest obeznana z tym, nie będzie wiedziała, że to jest specjalny pokrowiec, czy futerał, czy kabura, jak chcemy ją sobie nazwać, na broń. I jeszcze innym rozwiązaniem, specjalnie dedykowanym tu akurat w tym przypadku do pistoletu Walther PPK, jest taka kabura, która jest kaburą do kieszeni. Proszę zwrócić uwagę, jak to wygląda. Mam zwykłą kieszeń w dżinsach. Tu jest taki zaczep, który będzie powodował, że ta kabura nie będzie nam się wyciągała razem z pistoletem, tylko nam się zablokuje. Ma to też za zadanie zrobić zupełnie inny kształt, żeby nie było widać przez spodnie, że jest to kształt pistoletu, tylko jest to coś szerszego, wygląda to bardziej jak portfel. Wkładam sobie normalnie do kieszeni. Oczywiście widać, że coś tu mam, natomiast, tak jak mówiłem, ze względu na kształt nie widać, że jest to pistolet. W momencie, kiedy sięgam, wyciągam, zwróćcie Państwo uwagę, kabura została, pistolet jest wyciągnięty. Rzeczą, która będzie miała wpływ również na nie tylko na skrytość przenoszenia, ale na korzystanie, szybkie dobycie tej broni i tak dalej, będzie zdecydowanie odzież. Czym więcej warstw odzieży będziemy mieć do pokonania, bo będzie to zima, będzie to kurtka, będzie to marynarka i tak dalej, tym mamy trudniej. Może kiedyś warto byłoby ten temat jeszcze bardziej rozbić na atomy, pokazać odpowiednie kroje marynarki, które się na przykład dobrze sprawdzą do wyciągania broni. No ale dzisiaj zajmijmy się takimi podstawami. Koszula. Ta akurat jest typem koszuli taktycznej, ale można sobie kupić również normalną, klasyczną koszulę, zwłaszcza koszule jeansowe często mają zamki na, przepraszam, guziki na napy. Co nam to daje? Otóż, jak widać, jedno pociągnięcie powoduje, że jestem w stanie szybko dobyć broń. Innym rodzajem odzieży, odzieży taktycznej, przystosowanej specjalnie do tego, żebyśmy szybko mogli dobyć broń, jest ta kurtka. Link do niej umieścimy w opisie naszego filmu. Co takiego niesamowitego jest w tej kurtce? Otóż ma specjalnie skonstruowany zamek błyskawiczny, który jest przeznaczony do tego, żeby go zerwać celem szybkiego sięgnięcia po broń. Dodatkowo ta kurtka będzie miała jeszcze całe mnóstwo różnych rzeczy. Otóż ma tu specjalne kieszenie na magazynki, dzięki którym mogę szybko po ten magazynek sięgnąć. Inny rodzaj kurtki od tego samego producenta, już typowej kurtki zimowej. Ta jest oczywiście w kamuflażu, natomiast można ją kupić w mniej rzucających się w oczy kolorach. Ma na celu szybkie dostanie się do broni, przy czym tutaj już, ponieważ jest to dosyć gruba kurtka, możemy nawet nosić broń w kaburze zewnętrznej. Mało tego, jeżeli nie musimy tej broni ukrywać, to jesteśmy w stanie zapewnić sobie szybki dostęp do tej broni. Widzimy, jak to działa. Jeżeli nie muszę broni ukrywać, dostęp do broni mam zapewniony bez jakiegoś uszczerbku dla termiki związanej z moim ciałem. Celowo nie pokazujemy tutaj niektórych rozwiązań, na przykład tych znanych z amerykańskich filmów szelek, ponieważ jest to sposób, który jest dostosowany tak naprawdę najbardziej do marynarki. Broń mamy skrytą, gdzieś tam pod pachą, marynarkę mamy z takim krojem, który umożliwia nam sięgnięcie po niej, natomiast niekoniecznie sprawdza się przy innych rodzajach ubrań, a wymaga zrobienia zupełnie nowego manualu, kolejnego, który byśmy robili. O co chodzi? Jeżeli uczymy się pracować na kaburach zewnętrznych, szybkie dobycie, zgranie, oddanie szybkiego strzału, to i tak będziemy musieli wyrobić sobie kolejne nawyki do broni noszonej w sposób ukryty. Czyli z podciągnięciem koszulki, z dobyciem broni. Tutaj musi być ten manual jeszcze przeprowadzony w taki sposób, żeby gdzieś nam odkryć tą broń i tak dalej. Uważam, że uczenie się kolejnego trzeciego manualu po to, że od czasu do czasu, jak będę ubrany w odpowiednią rzecz, to będę wyciągał sobie broń spod pachy, mija się z celem. Mało tego, jest to taki sposób, który Pozwala stosunkowo łatwo przeciwnikowi przyblokować mi tą rękę, uniemożliwić mi wyjęcie tej broni. Zdecydowanie lepszy jest nawet ten wyciągany tutaj z przodu ciała, ponieważ zawsze będę odruchowo cofał biodra, odpychał tego przeciwnika i jestem w stanie jedną ręką po tą broń sobie sięgnąć. Natomiast tego zdecydowanie nie polecam. Naprawdę jednym pchnięciem łatwo jest nas rozbroić. Jeśli chodzi o trening tego manualu, to jest to odrębne zagadnienie. Trzeba po prostu co jakiś czas na strzelnicy strzelać sobie z broni ukrytej, właśnie powiązanej z odkryciem odzieży, szybkim dobyciem tej broni i oddaniem strzału. No, o tym w swoich treningach nie możemy zapominać, bo od tego zależy skuteczność tak naprawdę w walce. Nie poruszamy również z rozmysłem takich rozwiązań jak torby zewnętrzne, plecaki, w których tą broń można by przenosić. Z dwóch powodów. To po pierwsze to rozporządzenie mówi jak najbliżej ciała. Oczywiście bylibyśmy w stanie pewnie to obronić, bo to uznalibyśmy, że nie kabura, a futerał i tak dalej. Ale po drugie uważam, że w sytuacji dynamicznego użycia broni, gdzie może dojść do walki, do tego typu rzeczy, powinniśmy ją mieć jak najbliżej ciała. Wręcz elementem mojej strategii byłoby rzucenie torbą czy czymś, co mam na ramieniu, plecakiem, odrzuceniem tego od siebie, czy rzuceniem w przeciwnika po to, żeby sięgnąć po broń. Nie chciałbym nosić broni w czymś, co można mi wyrwać, zerwać, co utrudnia mi sięgnięcie. Jeżeli mam tą broń blisko przy ciele, mogę, zwłaszcza jeśli mam to przetrenowane, próbować się wycofywać, nawet osłaniając się od ciosów, dostać się do tej broni i jej użyć. Natomiast nie chciałbym tego robić z żadnymi zewnętrznymi rzeczami, plecakami, torbami, zwłaszcza takimi, gdzie jest jakiś utrudniony dostęp, nie ma szybkich suwaków i tak dalej. Warto tutaj na zakończenie powiedzieć, że dzisiaj poruszyliśmy tylko i wyłącznie kwestię noszenia broni. Zaznaczyliśmy, że ważny jest manual, jak się nią posługiwać, ale ten temat zdecydowanie wymaga rozwinięcia. Amerykańskie badania pokazują, że większość takich przypadków śmierci policjantów na przykład następuje na dystansie od metra do 5, więc musimy mieć tą świadomość, że bardzo często użycie takiej broni, którą gdzieś mamy pod ubraniem, będzie następowało w bardzo bliskim kontakcie. Bardzo często nie będziemy mieli możliwości celowania w ogóle, bo trzeba będzie strzelać z biodra, czy gdzieś z broni tutaj na wysokości klatki piersiowej. Trzeba się tego wszystkiego nauczyć i tutaj warto wspomnieć, że są systemy, niektóre już stare, prawie stuletni point shooting, a niektóre nowe, na przykład znany pewnie części widzów liść, Madlif opracował swój pod szkolenia dla ABW i warto byłoby te tematy rozwijać. Pytanie, czy interesowałyby Was takie materiały, czy nie warto zaprosić do nas do programu kogoś, kto takie rzeczy pokaże, z kim o tym będziemy mogli porozmawiać. Dajcie znać w komentarzach. Na koniec powiem, że choćbyśmy w jak najbardziej skryty, w jak najlepszy sposób przenosili tą broń, jeśli nie będziemy ćwiczyć, jeżeli nie będziemy ćwiczyć metod szybkiego dobycia, szybkiego oddania strzału i tak dalej, to nic nam to nie da. I tutaj warto byłoby wspomnieć o konkretnych systemach szkolenia, strzelania, takich jak na przykład stary już, nawet bardzo stary, a wciąż jary point shooting, albo jak system opracowany przez niejakiego Liścia, Madlifa, strzelania intuicyjnego, strzelania szybkiego, właśnie w dużej mierze pracuje na broni wydobywanej spod ubrania. Serdecznie zachęcam, żeby się z tymi systemami zapoznać. Dajcie też znać w komentarzach, czy nie warto byłoby tego rozwinąć, bo może warto byłoby na przykład pana Liścia sobie zaprosić i pewne rzeczy z nim przerobić, czy też innych specjalistów, choćby od point shootingu. Zupełnie innym zagadnieniem jest nosić czy nie nosić broń i albo kiedy nosić i w jaki sposób nosić. I to jest taki temat, który może warto byłoby rozwinąć. Dajcie Państwo znać w komentarzach, czy byłby dla Was ciekawy, czy jaki my mamy na to pogląd, spojrzenie. Chętnie się na ten temat wypowiemy. Dodam tylko taką malutką zajaweczkę, że uważam, że jeżeli nosić, to nie tylko broń, ale parę innych rzeczy jeszcze trzeba wtedy zabrać, żeby to miało sens. Jeśli będziecie zainteresowani tym tematem, to chętnie rozwinę. Dajcie również znać w komentarzach, jakie Wy stosujecie sposoby, systemy na skryte przenoszenie broni. Być może czymś nas zainspirujecie, być może czegoś jeszcze nie znamy, o czymś nie powiedzieliśmy. Jestem bardzo ciekawy. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych poradach.